Dzień dobry, bracia i siostry. Nazywam się Mark Twain, mam pięćdziesiąt lat i jestem świadkiem Jehowy. Wszystko, co słyszycie, to kłamstwo, poza tym, że jestem świadkiem Jehowy. Kręcę ten film, by pomagać ludziom, którzy nie wiedzą nic o tej organizacji. Większość moich znajomych mówi, po co to robisz? Przecież to w sumie są dobrzy ludzie. Po co się tym zajmujesz? Tak, to są dobrzy ludzie. Świadkowie Jehowy są dobrymi ludźmi, możemy to sobie powiedzieć szczerze. Natomiast po prostu są manipulowani przez ośmiu ludzi zwanych ciałem kierowniczym. Jest to tak zwany rząd, body government, tak zwane ciało kierownicze, które zarządza, przedstawia się jako pośrednik, jedyny pośrednik między Bogiem a ludźmi. Wszelkiego rodzaju nauki, które tworzą, mówią, że tworzą z Biblii. Tak naprawdę z Biblią nie ma to za wiele wspólnego. Coraz bardziej odchodzą od nauk biblijnych. Kiedy byłem dzieckiem, co zebranie słyszałem, że to są dni ostatnie, że ten świat już się kończy, że Armagedon nadchodzi. Więc po co się uczyć? Po co inwestować w siebie? Po co być super sportowcem, którym na tamtą, na tamtą chwilę byłem? Miałem możliwości reprezentowania mojej szkoły. Zawsze reprezentowałem moją szkołę. Czy to było w koszykówce, czy w bieganiu, czy w piłce nożnej. Miałem jakiś tam talent. Ale ta organizacja coraz bardziej zamykała mnie na wszelkiego rodzaju talenty, jakie miałem, wszelkiego rodzaju sportowe akcje. Nawet bieg sylwestrowy, który był w moim miasteczku, był mi odradzany, dlatego że przecież to jest bieg sylwestrowy. To jest czczenie jakichś pogańskich, pogańskich świąt i tak dalej. Więc wszelkiego rodzaju umiejętności sportowe zanikały. No ale kiedy jesteś małym dzieckiem, jak ten piesek, ufasz swojej mamie, ufasz swojemu tacie, Oni są zawsze mądrzejsi. I tak w ten sposób zosta- byłem manipulowany. Oni zresztą też przez braci starszych, to są tak zwani nasi biskupi. I ufasz w tą literaturę, którą, którą czytasz jako małe dziecko, takie jak książka żółta, mój zbiór opowieści biblijnych. Mówi ci o tym wspaniałym świecie, że niedługo będą się owieczki pasły z lwami. Te obrazki, które w tej książce były, bardzo działały. Chodź, opowiedzie, opowiemy ludziom historię o świadkach. Idziesz ze mną? Chodźcie. Książkę mój zbiór opowieści biblijnej właśnie kupiłem na O L X-ie za siedemnaście złotych i w następnym odcinku coś o niej więcej opowiem. A teraz chcę opowiedzieć o tym, jak dosłownie po trzech tygodniach prowadzenia kanału, jak łatwo jest dotrzeć do Świadków Jehowy. Okazuje się, że trzech, dwóch, przepraszam, na tą chwilę przynajmniej dwóch Świadków Jehowy ze mną rozmawia, pisze komentarze i za to bardzo dziękuję, że wy, wy też komentujecie. Na przykład tutaj liderem jest siostra Danusia, nasza kochana Danusia, która naprawdę chce nam pomóc, no a my chcemy jej pomóc. Dyskusja się toczy. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki i za komentarze, które robicie, bo może się kiedyś uda, uda tej siostrze Danusi pomóc. Dla wszystkich nowych widzów chcę wytłumaczyć, że Świadkowie Jehowy po prostu nie powinni oglądać. Uspokój się, pracuję. Dla wszystkich nowych chcę po prostu wytłumaczyć, że Świadkowie Jehowy nie mogą oglądać takich pro-, programów, kanałów jak mój, dlatego że oni nas nazywają odstępcami. Co prawda ja jeszcze oficjalnie jestem w zborze Świadków Jehowy, więc nie mogą jeszcze mnie nazywać odstępcą, no ale prędzej czy później po moim głosie do mnie dotrą. I teraz y, następna informacja. Dlaczego nadal jestem jeszcze w zborze? No chociażby dlatego, że moi rodzice są Świadkami Jehowy. Co to oznacza? Że w momencie, kiedy się ujawnię, stracę moją matkę i mojego tatę.
Czekałem bardzo długo z otwarciem tego kanału. Po prostu dlatego, że się bałem. Bałem się, że prędzej czy później świadkowie szybko mnie zidentyfikują. Myślałem o kupnie jakiegoś voice changera, coś, co zmienia, zmieniać będzie mój głos, żeby za szybko do mnie nie dopadli. Ale stwierdziłem, że nie. Jesteś już stary facet. Nie powinieneś się tego bać. Będzie co będzie. Ja chcę być wolnym człowiekiem, wolnym od tej organizacji. W końcu się wypisać. Więc jak możemy im pomóc, żeby do mnie trafić? Po prostu wysyłajcie. Jak znacie jakiegoś świadka Jehowy, to wysyłajcie. Prędzej czy później po plenerach, w jakich się znajduję, w jakich miastach tworzę, prędzej czy później odnajdą mnie i zobaczą mój uśmiech na twarzy, na twarzy wolnego człowieka, którym obecnie jestem, mimo że nadal figuruję gdzieś tam na świecie w jakimś zborze u świadków Jehowy. Tak naprawdę to dużo anglojęzycznych świadków mogłoby mnie rozpoznać. Natomiast w naszym anglojęzycznym zborze było, było kilka osób no, polskojęzycznych. Więc tak czy inaczej ktoś tam kiedyś rozpozna mój głos, a ja będę mógł zrobić fajny film w momencie, kiedy będę mógł ogłosić się, że oficjalnie już nie jestem w strukturach tej organizacji. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję za wszystkie komentarze, za subskrypcje. Życzę wszystkim wspaniałych wakacji, wspaniałego urlopu. Korzystajcie ze słońca, z energii, jaką daje natura i bądźcie wolnymi ludźmi. Korzystajcie z życia. A wy, bracia i siostry, świadkowie Jehowy, zacznijcie żyć. Te dwadzieścia pięć godzin, jakie poświęcaliśmy niby, niby Bogu, tak naprawdę ośmiu facetom z Warwick, kiedy oni bawią się, robią co chcą, to wam życzę naprawdę otwarcia waszych umysłów. Skorzystajcie z Google, korzystajcie z kanałów, jakie są dostępne na YouTubie, oglądajcie. Oglądajcie Jakiekolwiek kanały, informacje, które są dostępne w, w świecie, w YouTubie, w Google, bo będziecie służyć tym niewolnikom z Warwick jeszcze następne, następne lata, długie, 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 a nic z życia nie będziecie mieli. Życzę Wam wspaniałych wakacji, pięknego dnia. Kochajcie się. Do usłyszenia.